Przed końcem pan Grzegorz Braun. 1 minuta, pytanie, proszę, do ustawy.
Pani marszałek, panie premierze, powtórzę pytanie, które tu zadawał parę godzin temu pan poseł Jakub Kulesza, przewodniczący koła Konfederacja. Kiedy uwolnicie gospodarkę? Kiedy skończycie z tym obłędnym pomysłem lockdownu, shutdownu, wyłączenia polskiej gospodarki? I pytanie do pana ministra zdrowia. Czy oprócz propagowania tych wszystkich, jak sam pan powiedział, drakońskich, a niektórzy powiedzą absurdalnych obostrzeń typu zakaz wstępu do puszczy, zacznie pan wreszcie propagować testy, badania serologiczne, które pozwalają ustalić pojawienie się ewentualne przeciwciał, co byłoby certyfikatem upoważniającym do wyjścia z kwarantanny, zaopiekowania się ludźmi z grup podwyższonego ryzyka? Czemu nakręca pan psychozę, nie szukając realnego rozwiązania? Przecież wielu przedsiębiorców zamówiłoby takie badania dla swoich pracowników.
Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Pan